Hej kochani, z tej strony Magda. Witam Was w kolejnym odcinku Tajemnic Simów. I od razu mówię, że w trakcie odcinka zrobię mały giveaway, więc oglądajcie uważnie. Chciałam Wam też przypomnieć, że ostatnio skrócone wersje odcinków i sukcesywnie też stare odcinki będą trafiały na mojego TikToka, więc wpadnijcie, będzie mi bardzo miło. Poza tym standardowo jest ankieta z propozycjami materiałów do nowego odcinka, link znajdziecie w opisie i w karcie, która się Wam właśnie wyświetla. W ankiecie możecie też wpisywać własne propozycje. Dzisiaj opowiem Wam o pewnym dziwnym miejscu. Już raz je odwiedziliśmy przy okazji bardzo zagmatwanej historii Macy i Lacey. Witamy w Twinbrook, miasteczku na tyle dziwnym, że wydało na świat protoplastów rodu dziwak z Dziwnowa z The Sims dwa. Spójrzcie tylko na tych wszystkich simów. Twinbrook przeżyło swój szybki rozwój z powodu napływu profesjonalistów. A miasteczko dodano do gry wraz z dodatkiem kariera, więc w sumie nie ma się co dziwić. Ale dlaczego właściwie Twinbrook jest domem tak wielu naprawdę niecodziennych simów? Zacznijmy od czegoś, co rzuciło mi się w oczy jako pierwsze. Wielu simów ma trochę dziwne imiona i nazwiska. Często są to swoiste gry słów, homofony, takie jak Tidy. Tidy, czyli czysty, posprzątany. W polskiej wersji on ma troszeczkę inne imię. Tam, nie wiem, Gacek, Gucio czy coś takiego, ale Di się zgadza. I tak nazywa się, uwaga, pan pokojówka. Pani pokojówka nazywa się Annie T. Septic. Listonosz nazywa się Mark Stamp, a ta dość mrocznie wyglądająca simka to Lucy Fern. W notatkach do odcinka podpisałam ją uroczo jako z mordy wygląda jak Lucyfer. Mamy też znanego nam z odcinka o Macy i Lacey Juana Derera, czyli Wanderera, wędrowca. Poza tym, nie wiem, czy zauważyliście, ale wszystkie duchy z tego otoczenia są, no cóż, trupio-zielone i część z nich chodzi bez butów. I czy wiecie, że istnieje simka, która łączy obie te cechy? W sensie, że nie żyje, jest trupio-zielona i ma dziwaczne imię. Ale zacznijmy od początku. W pięknym domu przy ulicy Gwieździstej mieszka Anna Lisa Riddle. Nie, nie, kochani, to jeszcze nie ta simka łącząca cechy obu grup mieszkańców Twinbrook. Ona jest wprawdzie stara, ale jeszcze dość żwawa. A jej imię możemy bardzo prosto rozwikłać jako Analyze a Riddle, czyli analizować zagadkę. Anna Lisa ma dość uroczą biografię. Anna Lisa spędziła całe swoje życie z nosem w powieściach z tajemnicami.
I chociaż dzięki temu dobrze zna się na klasycznych gatunkach literatury, pozostały nieodkryte pewne tajemnice z jej życia prywatnego. A opis rodziny Riddle też daje nam troszkę do myślenia. Morderstwo, tajemnica, napięcie. Anna Lisa jest mistrzynią tych klasycznych narzędzi literackich. Ale jak to się stało, że zaczęła pisać tak złowieszcze książki? Powszechnie lubiana pani Riddle gustuje we wszystkim, co wiąże się ze śmiercią, smutkiem i grozą. Tyle, że trzyma to tylko dla siebie. No więc Anna Lisa ma zdolności pisarskie. Nic dziwnego, w końcu jest emerytowaną blogerką, czyli pracowała w profesji dziennikarskiej. I często po rozpoczęciu gry chce wrócić do zawodu, żeby jeszcze spełnić swoje życiowe pragnienie stania się prezenterem wiadomości. Gra daje też nam hinta, że Anna Lisa jest powszechnie lubiana. Czy aby na pewno to prawda? Otóż nie. Simka wprawdzie ma jednego przyjaciela, jest to jeden z jej sąsiadów, Just in Case. Wspominam o nim tak just in case, żebyście zapamiętali, że Simowie tutaj mają mega dziwne imiona. Anna ma też troje wrogów. Way Kane'a, współlokatora Justina oraz swoich innych sąsiadów, rodzinę Sargent, małżeństwo Scout i Bobiego. O ile Way nie jest chyba jakąś ważną osobą w naszej historii, sorry Way, to Sargentowie jak najbardziej mogą być ciekawi. Czemu niby ci Simowie mieliby nie lubić uroczej staruszki? Otóż Sargentowie to nie tylko partnerzy w życiu prywatnym, ale też w karierze. I to nie byle jakiej karierze. Policyjnej. Szalone pościgi, spotkania z uporczywymi przestępcami oraz niebezpieczne misje. To codzienna praca dla tego duetu walczącego ze zbrodnią. Ich połączone umiejętności nabyte w wojskowych i cywilnych agencjach strzegących prawa zapewniają, że w życiu Bobiego i Scout nie ma nudnych chwil. Dzielą się wiedzą, aby walczyć z okrutną niesprawiedliwością. Ale czy to wystarczy, by ocalić świat? Bobby i Scout nie lubią też Justina Case'a oraz trzeciego współlokatora technicznych przyjaciół Lang Guid, który ma dość dobre relacje z Anną Lizą. Wiem, to jest trochę poplątane. I co w ogóle to wszystko może oznaczać? Zapewne to, że Sargentowie to słabi sąsiedzi, ale może też mieć na to wpływ zawód stróża prawa wykonywany przez tych Simów. Co jeśli mieszkają tutaj nieprzypadkowo? W ogóle po co im taka dziwna piwnica? Czy może sąsiedzka antypatia zaczęła działać, bo Sargentowie byli trochę zbyt nachalni w swoich śledztwach? Cała zagadka odnajduje swój punkt kulminacyjny w dość niepozornym miejscu, jakim jest strych pani Anny Lizy Riddle. W owym miejscu znajdziemy dwa przedmioty. Jednym z nich jest teleskop, a drugim Urna z prochami Simki. Di Al Emmy Riddle. I to właśnie ta Simka łączy najlepsze cechy Simów z Twinbrook. Upiorny wygląd i dziwne imię. Jej imię można przetłumaczyć na Dilemma Riddle, czyli dylemat, zagadka. Di faktycznie jest dość niecodziennym duszkiem. Nosi ubrania, które wyglądają trochę średniowiecznie. Normalnie nie są dostępne w Create a Sim, chyba że użyjemy kodu. Simka zmarła ze starości i nie pojawia się w drzewie genealogicznym Anny. Kim więc była Di? Myślę, że możemy na sto procent założyć, że była kimś z rodziny Anny. Łączy je nazwisko, podobny wygląd i kilka cech charakteru. Tylko co do jasnej anielki jej urna robi na strychu Anny? Pierwsze, co przychodzi nam do głowy, to morderstwo. Nie wiem, czy to dobrze o nas świadczy. Anna, stuknięta staruszka, morduje swoją siostrę czy kogoś tam innego z rodziny. A ślad po Simce znika z drzewa genealogicznego rodziny Riddle. No i wydaje mi się to mało prawdopodobne. Di odeszła ze starości, a wiele zmarłych Simów z Twinbrook ma właśnie taki problem, że twórcy chyba zapomnieli ich dodać do drzew genealogicznych, do których powinni. Moim zdaniem Anna, jako osoba lubująca się we wszystkim, co tajemnicze i złowieszcze, po prostu przez dziwny kaprys, a może nawet jakąś tradycję rodzinną trzyma na strychu prochy swojej dawno zmarłej krewnej. Szczególnie, że serio, Anna jest miła, ma same pozytywne cechy i chyba da się lubić. Ale z drugiej strony taka zbrodnia, a nawet taki hint, że jakaś zbrodnia była, tłumaczy konflikt z Sargentami. Ci Simowie są wręcz urodzonymi śledczymi. Połączyła ich nie tylko miłość do siebie, ale też do wykonywanego zawodu. Być może narazili się starszej pani Riddle i stąd negatywne relacje. A może jednak się mylę i oni będą następnymi ofiarami krwiożerczej staruszki. Who knows? No dobra, to teraz nawiązanie kulturowe, bo według mnie jest ono tak wyraźne, że aż może nabić limo, jak się rzuca w oczy. Moim zdaniem Anna Lisa Riddle to nie kto inny jak simowa wersja Agathy Christie. Agatha Christie to jedna z moich ulubionych autorów klasycznych kryminałów. To ona wykreowała takie postacie jak detektyw Hercules Poirot oraz Miss Marple. Anna Lisa jest ubrana w strój, który nawiązuje do lat dwudziestych dwudziestego wieku, czyli w sumie sto lat temu. Ten mega charakterystyczny kapelusz w stylu cloche, który był najpopularniejszy właśnie w tamtej dekadzie. Najbardziej znane zdjęcia pani Christie to te, kiedy była już starszą panią, więc wielu ludzi kojarzy ją jako taką panią w średnim, w średnim łamane na starszym wieku. Mimo że sukces zdobyła już w wieku trzydziestu lat, właśnie w latach dwudziestych. Jeżeli The Sims trzy w osi czasu leży gdzieś w latach pięćdziesiątych, może sześćdziesiątych, kiedyś to tam liczyliśmy, to Anna Lisa mogła być, jakby to dziwnie nie zabrzmiało, równolatką Agaty Christie.
No i sama Agatha Christi też miała zamiłowanie do makabreski, kryminalnych historii i rzeczy, które jeśli by się przydarzyły komukolwiek bezpośrednio, byłyby okropnie nieprzyjemne. Nie wiem, czy wiecie, ale sama Agatha Christi miała w swoim życiu bardzo dziwne wydarzenie, połączone z amnezją oraz zniknięciem. No ale każdy fan Doktora Who wie, że w to były zamieszane wielkie osy. Polecam ten odcinek. No i to by było na tyle. Ale, ale, jeszcze giveaway. No niuńki kochane, przegapiliście, bo on już był. W filmie ukryłam dwa kody na kity do Simsów czwórki. Wystarczy, że je wpiszecie i są wasze. Tylko proszę napiszcie, jeśli któryś kod zostanie wykorzystany, żeby inni się nie męczyli wpisując. I właśnie dlatego warto oglądać, moi kochani, filmy szybciutko po premierze. Tak więc zapraszam Was na kolejne odcinki Tajemnic, na mojego TikToka i inne społecznościówki. Dzięki, że mogłam tu z Wami być. Do zobaczenia, pa pa i cześć!